Zapraszam Cię na ostatni, trzeci odcinek z Madery. Jeżeli nie widziałeś poprzednich dwóch, to zachęcam do nadrobienia zaległości. Tymczasem dziękuję za to, że jesteś na moim kanale i naprawdę doceniam każdego suba. Miłego oglądania. Yo, yo, yo!
Siemanko, siemanko, yo, yo, yo! Witam Was z trzeciego filmiku z Madery. To będzie taki miszmasz tego, co nam się udało zobaczyć przez ostatnie 2 dni spędzone na wyspie. Wiadomo, głównym jakby motywem przewodnim będą lewady, ale o tym się dowiecie troszeczkę później. Teraz dojechaliśmy sobie do takiego przystaneczku, do takiego parku i idziemy właśnie w stronę lewad. Ale też myślę, odwiedzimy dużo, może nie dużo, ale kilka innych ciekawych miejsc. Jak na przykład jakieś wioski, coś sobie pewnie zjemy. Pójdziemy na jakiś shopping, więc myślę, że będzie warto. Idziemy. Jak dobrze pamiętam, to idziemy szlakiem PR25 do jakiegoś wodospadu, chyba Funchal, i do jakiejś dolinki, gdzie są jakieś małe strumyczki, więc powinno być ładnie, ciekawie, ale to się okaże. Jesteśmy już 4 dni na Maderze i jeszcze ani razu nie było brzydkiej pogody, cały czas słońce, przepiękna pogoda, zero deszczu, no bajka po prostu. Także mogliśmy się opalać i no, popływać w basenie, ale nie skorzystaliśmy z pływania, bo było za zimno, w sensie woda była za zimna. Albo my za ciency, może tak. Weszliśmy do jakiegoś dziwnego lasu zaczarowanego. I teraz 2 kilometry taką drogą i coś tam ma być. Ale co? To nie wiem. A tak naprawdę to nie wiem, gdzie idziemy, bo nie mam mapki. Wiem, że tu mają być lewady i ma być jakiś piękny wodospad. Ale co będzie, to się okaże. Ważne, że się kapkę ruszamy. A jak zwykle żeśmy się dopiero zwlekli z pokoju gdzieś koło godziny 11, więc kapkę późno. Można byłoby wcześniej, no ale wszyscy lubimy spać. I że tak powiem, to wygrywa póki co.
Cały czas mijamy takie kaskady, takie malutkie wodospadziki. Tymczasem robi się coraz bardziej stromo. Dziewczyny już gdzieś tam u góry. Ciekawe. Wszystko takie pokrywa właśnie taki meszek. Ni to meszek, ni to trowa. Taka mech trowa, o. Tam już słychać wodospad z oddali. Tutaj widoczki się robią jakieś. Może się tu uda polatać dronem. Zobaczycie z góry, jak to wygląda. Zostało nam 600 metrów do jeziorka, które się nazywa, sprawdzę, Lago do Vento. I później stamtąd możemy iść do chyba tego wodospadu, ale to się okaże. Mapkę mam, bo sobie znalazłem na aplikacji, gdzie przez przypadek mi się aktywowała. Co mi się aktywowało? Subskrypcja. A tam jest ten wodospad. W oddali go widać. Hi.
Hola.
No i proszę Państwa, jesteśmy nad lewadą Alecrim, Alecrim, nie wiem jak się wymawia. A lewady to nic innego jak system rzeczny, który był stworzony między XV a XVI wiekiem i służył do tego, żeby wodę deszczową transportować z północnej części wyspy na południową część wyspy, gdzie nie wiadomo, jest więcej słońca i rolnicy mogli uprawiać różne owoce, warzywa. A teraz jest to, wiadomo, atrakcja turystyczna. Również ta woda sobie spływa na południową część wyspy, gdzie tej wody jest po prostu mniej. No i tak to wygląda.
A wszystkich tych lewad na całej Maderze jest ponad 3000 km. No i wiją się w sumie po całej wyspie. No i jest to bardzo, bardzo fajna atrakcja turystyczna. I niemożliwe jest to, że jak ta woda sobie płynie, to jej praktycznie w ogóle nie słychać. Płynie sobie całkowicie bezszelestnie.
Dobra, stop.
No i jej na bucie. I ogólnie chodzenie sobie tutaj, spacerek między takimi lewadami, powiem wam, że jest mega uspokajający i taki kojący i super się przy tym idzie. Ta woda sobie płynie, w ogóle jej nie słychać. Rybki sobie w niej płyną jakieś. Pływają sobie w niej rybki, tylko zobaczcie tu. Ale woda zimna, górska. Pewnie to jest ta woda pitna, która jest w kranach, bo to właśnie w naszym mieszkaniu również jest napisane, że kranówę można pić. Te lewady są już jakieś, powiedzmy, betonowe, więc pewno są już starsze. Natomiast pierwsze były drążone w skale wulkanicznej i były w tunelach, nie? Więc to na pewno proste nie było. Jeszcze narzędziami, które mieli w XV czy XVI wieku, na pewno to proste zajęcie nie było. No ale mega pomocne.
Chodź tam. To jest mój kamień.
Hello. Hi.
Kamień. Bierzemy najgorszy? No,
Lago de Lajeado, tak się nazywa.
Dobra, teraz droga powrotna znowu wokół albo obok lewad. Idziemy teraz na ten szczycik, później na ten duży wodospad. I to tyle chyba będzie z pierwszej części filmu. Później się zobaczy. Dobra, nic ciekawego na tym szczycie nie było, nawet żadnej panoramki ani nic, więc zmierzamy w stronę jeziorka. Do zobaczenia później, hej.
Nie jest jajko.
To jest jajko.
Jajko.
A to nie jest ta po prostu? Na przykład śmietana i...
Nie, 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 to jest jajko. Dobrze.
On siedzi na mojej czapce.
Aha. Mu.
Są dwie, tata.
Mhm.
Tata, są dwie. Ona się szczurzy jak koń. Jak chyba, bo jak koń daje uszy do tyłu, to jest wkurzony.
Pogłaskaj ją.
A ona ma kurde po prostu.
No tutaj kolejna lewada. Pawła II, tak się nazywa. A tutaj pod nami taki spektakl. Nie wiem, czy to będzie widać, bo to jest pod słońce, że chmury pod nami sobie płyną. My jesteśmy na wysokości jakieś 1000-1400 metrów. O. W ogóle jeszcze taka ciekawostka, dlaczego te lewady, albo dlaczego koło lewad są ścieżki. Bo dlatego robili te ścieżki razem z lewadami, żeby w bardzo prosty sposób można było je udrożnić, kiedy tam naleciały liście, czy jakieś gałęzie, czy coś takiego. To szedł sobie jakiś gościu wokół nich i je udrażniał.
Więc dlatego te ścieżki zostały teraz przygotowane pod turystów, że można sobie chodzić i delektować się widokami. A teraz wsiadamy do naszego Peugeotika i mkniemy dalej coś pozwiedzać. Yo, yo.
Say what you want, say what you need. Break my bones if that's what you need. If that brings the peace. Say that you're done, say that you're leaving. I'm already gone, 'cause that's all I needed. You gave me the reason, 'cause I'm better off alone, 'cause there ain't no one home. It's best if you go.
Niby nic, jedziemy sobie autkiem, jedziesz sobie autkiem, jedziesz, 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 jedziesz. A tu nagle błach. No a tam wczoraj, tam. Pod tą białą kopułą byliśmy w poprzednim odcinku, nie wiem czy widzieliście. Jak nie, to zapraszam. Był tam piękny zachód słońca, którego nam się udało zobaczyć, nie? A tam jest najwyższy szczyt Madery. Bajka. A teraz jesteśmy w takiej miejscowości, która się nazywa Santana, jak Carlos Santana. I są takie ładne domeczki porobione, takie malownicze. No zaraz wam je pokażę. No i piękne szopki zrobione. Miasteczko też pięknie ustrojone, ale jest jeszcze jasno i nie jest włączone całe oświetlenie. No ale to już w drodze do domu. I tak chyba będzie nam mijał przedostatni dzień na wyspie zwanej Maderą. Jutro jeszcze na pewno coś zobaczymy, dopiero mamy 18, tak więc całe przedpołudnie, trochę popołudnia przed nami. Więc na pewno coś jeszcze zobaczycie. Ostatni dzień, ostatnie parę godzin na Maderze. Żeby nie było, mam spodnie. Po prostu wróciłem z biegania i nie chcę mi się ubierać koszulki, bo chyba już nie mam żadnej czystej. Idziemy pojeść owoce, jeszcze trochę pozwiedzamy. To jest nasz widoczek z okna.
Tutaj zaraz za tym budynkiem jest centrum. Tam żeśmy zjeżdżali na saneczkach gdzieś. A teraz idziemy dojeść owoce. TikTokerka.
Zobaczcie! Zobaczcie, jaka słodka. Tosia też ma taką. Pokaż, Tosia.
To się pokaż swoją.
Tosia. Gdzie jest ta papryka, którą wywaliłam?
Zjadłem. Mamy takie kanapeczki. Gluten free.
Bez warzyw, bo ja nie lubię.
Frytki pyszne, nie?
Mogę?
Aha. Jeden z ostatnich posiłków. Na deser.
Churrosy, proszę bardzo, zobaczcie.
Churrosiki. The last but not least.
Którym pałacek?
Tym razem pina colada. A pina colady jeszcze tutaj nie piłem. Ogólnie tutaj pije się poncze. Czyli jakiś taki sok na przykład z jakichś owoców egzotycznych i do tego rum, który też tutaj jest lokalny. Bardzo pyszny ogólnie. A teraz idziemy jeszcze na chwilę do Luna Parku takiego. To jest takie, wiecie, taki Luna Park, co przyjeżdża raz w roku na wakacje do jakiegoś miasta. I
Nie, bo ja nie trafiłam.
niby taki wieśniacki, a powiem wam, że te atrakcje, jak z nich schodzisz, to masz grubo, grubo banie ryją. Takie kolory jak flaga Jamajki. A jeżeli nie widzieliście filmu z Jamajki, to zapraszam. No a z Luna Parku chyba lipa, bo chyba jest zamknięty jeszcze o tej godzinie. Więc posiedzimy pewnie w parku, bo za 3 godziny musimy być już na lotnisku. Dobra, chillujemy, nie chce nam się już chodzić nigdzie, nie jeździć, więc pół godzinki sobie poleżymy w parku, gdzie już byliśmy na samym początku. No i czas wracać do pięknej Polski, z równie pięknej Madery. Nie wiem, ile w sumie kilometrów nastrzelaliśmy, ale to pierwsze tankowanie, tam 3 kreski nam zostały do końca. A benzynka cena jak u nas, więc spoko. No to jesteśmy na lotnisku i żegnamy się z Maderą.
Jo, jo, jo!
Yo, yo, yo!